Nie. Nie. <laughs> Ja już tego nie chcę robić.
Nie uznaję niczego, co ludzkie.
Polecam ci, Cypis, wymyślić coś swojego. Serio. Naprawdę polecam każdemu tworzyć własne talie autorskie. Nie sugerować się Gwent T B, ewentualnie inspirować się pewnymi rzeczami, ale każdemu polecam naprawdę tworzenie talii autorskich. Jest Dzik Morski, jest Mistrz Mistrzów. Co za duet. Zajebiście. Trzy kajdany znowu. Skjalla nie chcemy.
Hmm.
Spadaj. Mało złota u mnie. Dobra, od...
Ja mam w zasadzie wszystkie złote dostępne. Mam Janka, mam Sarę.
Nie, ale zacznijmy standardowo od odcedzenia talii i od pasowania pierwszej rundy.
No.
Wszystkich nas czeka śmierć.
Holgar Czarna Ręka znów na swoje drakary werbuje.
Babach. No i pas.
Co ty na to?
Znaczy, Cypis, Cypis, wiesz co? Mm, warto sobie popatrzeć, co jest grane. Ale niekoniecznie się sugerować jeden do jednego i zżynać, grać tym po prostu w, w opór, bo to no, średnio. Ważne, żeby czuć swoją talię, kurczę. Łuski, ale do wywałki. Spadaj, gościu. Gdzie się pchasz? Od nowa. Okej.
Mm. Czekaj, a Wallacha zagrać, Janka, Sarę, czy... Chociaż nie, Sarę, żeby uzdrowienie wymienić.
Wiesz co? Mm, a Wallach nie byłby głupi, bo u mnie jest problem ze złotymi. Mm, tylko że Awallacha zagraj po moim krachu Uncrate. Czy ja najpierw zagram jeszcze teraz...
No to ja pierw Sarę.
Bo ja mam teraz do zagrania jeszcze Mistrza Mistrzów i Dzika Morskiego. I potem dopiero zagram Skjalla. Będziesz miał trzy karty na wyrzucenie?
Mm. Czekaj.
Bo jeśli nie, to zagram wcześniej Skjalla.
Mm. Mam Janka. Trochę ciężko będzie.
A chociaż jedną masz?
Mm, Janka tylko.
Janka. I w co byś go grał?
Mm, nie wiem. Dar natury?
Mm. No nie głupie. To ja gram mistrza, żeby rósł. Bo tu szkoda tych dwóch punktów z mistrza.
Dobra walka!
Gram go. I potem zagram Skjalla.
Czy ja wyglądam jak dusiołek?
Nie przeszkadzają wam te chipsy, jakie chrupie?
Ej, zgadnij, kogo dostałem.
Zirk Drife.
Skjalla.
Dostałeś Skjalla? LOL. <laughs> Ej, co teraz? <laughs> Da się coś z tego zrobić? Nie, nie da się pewnie.
Nie, to jest...
Ale to śmiesznie, śmiesznie wyszło. Dobra. Gram Skjalla. Mm. I zagram... Zaraz. Krach. Krach. Potem dam dzika. I przed dzika dam Skjalla i będzie o dwa oddzielny i Hejmej będzie za trzy. Dobra. Czyli tak. I po lewej stronie Skjall. Dobra. Pomyślałem wreszcie.
Hmm. Teraz... Czekaj, bo muszę jakoś kajdany dostać.
To znaczy tak. Jeżeli nie masz kajdan, to ja mogę je rzucić, tylko stracę na dziku wtedy.
No, to jest jeden punkt w sumie, no.
Lokowanie produktu, może mi lejsy zapłacą. <laughs>
<laughs> Mm, rzucać Awallacha czy buffa?
mm. Możesz już grać Awallacha.
Dobra.
Chyba że Itlinę masz.
Mm, Kasaka dostałem teraz.
Co dostałeś?
Kasaka i najemnika.
Mhm. Dobra, ja blokuję Skjalla. Jeżeli masz y, opcję zagrać Itlinę, to graj.
Mam, mam.
Masz jaskółki w talii?
Oto nadchodzi wiek miecza i topora.
Tak, nie mam żadnej.
O, dobrze ją rzuciłeś, bo już się bałem, że mi ją rzucisz koło mistrza mistrzów.
Nie no, co ty.
Okej. Zajebiście. No to jedziemy z dzikiem. Dzik jest dziki, dzik jest zły. Mhm. Hej, mej.
Hej, słuchajcie, słuchajcie!
No, Wiktorek to też jest jakaś opcja. Ale Becker tutaj nie wejdzie z racji tego, że mamy inne jednostki, dużo mniejsze, które są nam potrzebne do supportowania tego całego procesu. Więc trzeba by było też jakimś cudem Skjalla strącić do jedynki. Bardzo dużo kombinowania, podejrzewam, że nie wystarczyłoby nam kart, musielibyśmy kombinować na trzydzieści, większe przewijanie. Bardzo dużo się robi zmiennych. Musielibyśmy mieć bardzo idealne podejście, żeby coś takiego mogło się skombić. A tutaj mamy w miarę dobre przewijanie w tej chwili i całkiem dobrze to idzie. Ile masz jaskółek w talii?
Mm, dwie, no, bo jedną wyrzuciłem.
Nie masz na ręku.
Żadnej.
Bardzo dobra. Dobrze. Mm. Ale to w sumie zastanawiam się, czy rzucić teraz Awallacha już. No rzuciłbym Awallacha już. I rzucę Awallacha już.
Zobaczysz je.
Jest atrapa. Super.
O.
Tylko że jaskółka mi wpadła. No ale to nic. Eee, zatrapuję Itlinę. A ty będziesz miał Aglais?
Mam.
Okej. To ją potem przerzucisz do mnie. Jak stoimy z kajdanami?
Mam kasaka, nie?
Mhm.
I w deku jedno.
Dobra, to ja sobie Itlinę w takim razie odblokowuję. Znaczy zablokowuję, no ale to... Co robisz? Co ty robisz?
Wzmocnienie.
No ale to nie w Itlinę.
No nie.
No bo tak zostawiłeś kursor na Itlinie, tak kurwa, co ty robisz? Co ty robisz?
Nie, no na dziku miałem cały czas.
A u mnie pokazywało na Itlinie. Mhm. Pyk. Pyk.
Oto nadchodzi wiek miecza i topora.
Pyk. Pyk, pyk.
Nie ruszaj się. Jeszcze nie doszedłeś do siebie.
Zajebiaszczo. Zajebiaszczo.
Gdy nadejdzie czas białego zimna, nie jedz żółtego śniegu.
Tylko nie w mistrza. Super. Zajebiaszczo. Ja ją sobie przerzucę jeszcze. Zajebiaszczo. Cudownie. Dobra, czy jaskółki teraz nie gram, bo muszę jedną sobie potem odrzucić. Ja mam jeszcze dwa boosty do zagrania w tej turze. I muszę potem pasować. Masz kajdany?
Mam.
No dobra. To gramy jeszcze boosty. Ile masz boostów?
Wiesz co, mam trzech najemników, e, Jewina. Więc na pewno jedna jaskółka, no. Czekaj, jedna jaskółka, jeden grom.
Dobra, no to ładuj w niego buffy po prostu na razie.
I to... No dobra.
Wkrótce nadejdzie burza, lecz póki co korzystajmy z pogody.
Super. Dostrzegam potencjał w tym podejściu. Czy ja jedną jaskółkę zrzucam, drugą sobie wtasuję.
Teraz nie wiem, czy mam jeszcze jakiś buff, czy nie. Jakby co, to...
Ile możesz jeszcze kart rzucić w tej turze?
Mm, Jewina,
No.
Skjalla
No.
i najemnika wtedy.
No to rzucaj to wszystko po kolei i odblokowanie jeszcze musisz. Masz odblokowanie?
Znaczy, nie wiem, czy mam buff jeszcze w talii, nie? Bo mogę kajdany wyjąć nim.
Ważne, żebyś miał od... Nie, ważne, żebyś rzucał po prostu, wyrzucał karty, które masz teraz wyrzucać, żeby jak najdłużej dzik działał.
No dobra.
I żebyś mi potem rzucił odblokowanie na koniec.
To nie my rozpoczęliśmy tę wojnę.
Masz odblokowanie?
Mm, tak, mam kasaka.
No to dobrze.
Co brać? Uzdrowienie czy cyjara?
Czy co?
Uzdrowienie chyba, co?
Chyba uzdrowienie, no. Dobra. No i rzucaj dalej, co tam masz do rzucania, bo tu chodzi o to, żeby jak najbardziej mistrz urósł i jak najwięcej dał dzik.
Dobra.
Więc teraz wyrzucaj wszystko w opór, co możesz. Boostuj, wyrzucaj śmieci. A, poczekaj, bo moja tura jest.
Mm.
Może ja bym coś zrobił.
No, chciałem się pytać, czy pasujesz, czy co robisz?
<laughs> Ale boostuj, wyrzucaj śmieci, tam, ta, tego.
<laughs>
Kurde, dobry jest ten wariat. Dobra, to ja już spasiba, a ty tutaj graj.
Nie uznaję niczego, co ludzkie.
Tak on przyjmuje zieloną jako podstawkę. Okej.
Za Lofoten!
Okej. Ile jeszcze?
Czekaj. Mm. Jedno, bo nie wiem, czy mam ten
Wkrótce nadejdzie burza, lecz póki co korzystajmy z pogody.
buff jeszcze. Nie no, mam.
Zajebiście.
I teraz chyba kajdany pójdą.
Wkrótce nadejdzie burza, lecz póki co korzystajmy z pogody.
Tak.
No i luks. Mamy to. Mamy typa sto piętnaście bazowej i trzydzieści trzy bazowej. Ha, ha, ha. <laughs> Ale będzie rekordzik.
Dobra.
Ale idzie, ale idzie. Zajebiście.
Dobra, ty masz czyszczony deck.
I dwóch lokerów na ręce, nie? <laughs>
No to zajebiście. A ja też mam jedne kajdany. A czy jak masz dwóch lokerów, to ja mogę kajdany... A nie, muszę mieć, bo ja będę kończył. Eee, poczekaj, grom, skald, uzdrowienie.
No.
Chciałbym dostać w sumie nic. Bym tu nie wymieniał. Dobra. Akceptieren. Mhm. Yy, od razu jedziemy z tym. Ze Skjallem.
No bo ja muszę w sumie...
Co, co ty masz jeszcze do rzucania tam? Wymień mi wszystkie karty.
No dwóch lokerów i uzdrowienie w Aglaise chyba, nie?
Dobra, tak, uzdrowienie Waglaze, dokładnie. Dwóch lokerów, tak? A, ja mam Itlinę do wskrzeszenia jeszcze, po... Kurwa, nie odrzuciłem jaskółki. Ale spieprzyłem. Zapomniałem o tym. Zapomniałem o tym. Dobra, podnoszę Skjalla po prostu.
Niech Modron Freja ma nas w opiece.
Kurde, zapomniałem o tym, no cholera. Dobra, lokuj go.
Ludziom nie można ufać.
Dobrze. Dzika podniosę uzdrowieniem. Kurde, ale mi szkoda tej jaskółki, no shit, bym tak wy-, wyśrubowalibyśmy już ten rekord.
Wypij to, poczujesz się lepiej.
Będzie o osiem mniej niż mogłoby być. Mhm. Od nowa. Żeby wymienić Itlinę na grom. No, sobie zablokuj tą ciarankę.
O.
Kablujesz, żałujesz.
To jest on chyba, czy nie?
Jeszcze raz?
A to nie jest on?
No, ja, on, ona, wszystko jedno. To jest wszystko jedno. Dobra, utrzymamy przy życiu jeszcze.
Gdy nadejdzie czas białego zimna, nie jedz żółtego śniegu.
Nie jedz żółtego śniegu. Pyk, pyk. Szkoda mi, bo osiem punktów będzie mniej niż mogłoby być.
Pyk. No i jedziemy, że tak powiem, z kąskiem wieczoru. Pyk. Miś misiów. Łubu-dubu. sto siedemdziesiąt siedem. O panie. Te, takich liczb to nawet ja się nie spodziewałem. Będzie sto osiemdziesiąt. Nie, sto siedemdziesiąt dziewięć będzie. Rududu. Nowy rekord wielkości Skjalla sto siedemdziesiąt dziewięć punktów, srebrna karta bazowo. Dzięki wielkie Fleesour za pomoc.
Dzięki nawzajem.
A ja dziękuję wam, którzy oglądacie, tym na streamie, no i tym, którzy będą oglądali to wideo, bo wrzucam oczywiście to na YouTube'a. No i dzięki Bimber za, dokładnie, Bimber dał combo z Mistrzem Mistrzów i to Mistrz Mistrzów nam zrobił taki wynik. Mogło być jeszcze osiem punktów więcej, gdyby nie mój e, błąd. E, więc dzięki jeszcze raz, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam na streamy, zapraszam do oglądania wideo. Bye! Dobra, to był taki wideowy zakończeniec. Trzeba to zrobić. To tylko piorun jest. Nie ma za bardzo jak. Chyba że rzucę mróz. O! Mogę po prostu w rząd, w rząd Skjalla rzucić mróz wtedy, kiedy będzie trzeba to zagrać. I po tym zagrać tego Warcriera. Myślę, że to jest najlepszy sposób na to, żeby zadać mu jedno obrażenie i żeby to nie było wyciągalne jako jednostka i żebyśmy mieli z tego jak największy pożytek. Dobra, dekret podzika, super, jest pirat, super, jest nekromancja, jest super. Brakuje mi w takim wypadku po pierwsze mistrza mistrzów. No już mam ochotnika, bardzo dobrze. E, czyli brakuje mi mistrza mistrzów. Jest mistrz mistrzów. Mam rękę, mam rękę orgazm.
I Siala.
Ręka...
No u mnie wszystkie, wszystkie goldy. Sara, Janek, Siala.
No to kurde, ręce, ręce Boga. Rę, ręce Boga mamy. No spróbuj, zaryzykujmy.
No dobra.
Najwyżej z tej ręki, kurwa.
<laughs> No jedno.
Wkrótce nadejdzie burza, lecz póki co korzystajmy z pogody.
<laughs> Dobra. To z ręki orgazm Escape Enter się zrobił. <laughs> Szkoda. Szkoda, bo miałem dobrą rękę. Dobra, jeszcze raz spróbujmy. Dobra, i teraz już nie mam takiej ręki Boga. Mam! Pirat, ochotnik, <laughs> mistrz mistrzów, dzik morski, człowieku, mróz, wszystko. Nawet nie muszę karty wymieniać. Ha! Ha, panie! Aż mi się we łbie zakołowało. Tu mamy godzinę jedenastą. Chryste, żabkę mi zamykają już. Kto mi skoczy po piwko? Dobra, spasiba, ty spasiba i jedziemy drugą turę. Dobra, czyli mistrz mistrzów idzie w środeczek.
Dobra walka!
Dobra, to ja muszę teraz Skjalla już.
Dawaj go. Dawaj gościa. Pyk.
Mam złe przeczucia.
Guten Morgen, ale ja mam dwie jaskółki na łapie. A nie, jedna jest stali, dobra. Okej. Dobra, Attrapation. Pyk, pstryk.
Oto nadchodzi wiek miecza i topora.
Pyk, pstryk. Wiek miecza i żółtego śniegu. No to kopa Wallachem. Jak nie masz Aglais, to kopa Wallachem i módl się, żeby dobrać Aglais i nie dobrać jaskółki.
Mylą.
No dobra. Ups.
Ani, ani...
Jaskółka i grom.
Aha, a Aglais nie mamy. No dobra. Dekret królewski po jeszcze jednego Wallacha i módlmy się.
Zobaczysz je.
Też nie.
Kurde. Yy, jeszcze raz grom. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Dwie jaskółki w Skjalla. Mhm. Dobierzemy jeszcze e, dwa razy Wallachem, więc wyczyścimy deki całkiem. I odblokowujesz. Super. Jest i tak dużo. sto dwadzieścia cztery, to chyba jest więcej niż ostatnim. Ostatnim było sto piętnaście, jakoś tak. Czyli ja przyzywam y, Skjalla.
Niech Modron Freja ma nas w opiece.
Mm, Kasaka muszę rzucić, tak?
Tak.
Interesu.
Y, rzucam nekromancję po misia misiów na trzydziestu pięciu, sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt. I teraz y, odkajdaniamy Skjalla.
Wszystko w porządku?
Pyk. Dobrze to rozkminiłem. Ok, trochę jest mniej, sto siedemdziesiąt, ale teraz robimy mróz. Nie mogę mrozu na swoją stronę zagrać. Nie! Nie! <laughs> Nie! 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 <laughs> Dlaczego? Kurwa!
Dlaczego nikt mi o tym nie powiedział?
Kurwa, zapomniałem, że to się zmieniło.
Zapomniałem o tym.
Ja pierdolę. Ja pierdolę. Tyle starań psów w dupę. No nie wierzę. A taki byłem podjarany. Wszystko szło jak po sznurku. <laughs> Ja pierdolę. Ach, kurwa, patrzcie, ile by było punktów.
Dlaczego mi to zmienili? No wiem, przecież zastanawiałem się nad tym łucznikiem a mrozem, no. Ale stwierdziłem, że mróz będzie lepszy, bo jest specjałką, się nie będzie wyciągał na brzask, na tym, na przełomie. Ale tutaj trzeba włożyć łucznika. Aaaa.
Brokilon nie jest dla ludzi.
Jest okej. Tylko mistrza mistrzów nie mam. Dobra, ja jedne wymieniam, bo też mam dwie. Jest mistrz mistrzów. Kurde, wpadają.
A nie, dobra, mam.
Wpadają te karty.
Wolę się upewnić, żeby wiesz.
Nie, nie, spoko, spoko. Ale jest, jest, odpukać jest dobrze. Odpukać jest naprawdę nieźle. Mistrz mistrzów idzie na pierwszy na przykład, tym razem. Kracha.
Masz serce, Ancrate.
Okej. Dekret podzika. Okej. No i jedziemy. Standardowo.
Nadchodzi czas białego zimna i białego światła.
Doskonale. Masz jeszcze jedne kajdanki?
Mamy jeszcze dwie pary.
Zajebiście. Wszystko idzie.
Nadchodzi czas białego zimna i białego światła.
Pyk. Pyk. Super.
Nadchodzi czas białego zimna i białego światła.
Okej. Boostujemy. Super, dwa gromy. Idzie, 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 idzie. Dobra.
Czucia.
Z tym, że na pewno będę chciał... Yy... Dalej nie mam Zirkdrify.
No niemożliwe.
Została mi Zirkdrifa tylko w deku. Yy, muszę zagrać odnowę po Skjalla za brzask. No, niestety. No niestety ta ostatnia.
Ej, mam pomysł. A Glaze w atrapę.
Za ochotę!
A Glaze w atrapę w yy, Awallacha?
Chociaż teraz już to nie ma sensu, ja.
Poczekaj, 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 ale ja wtedy z Zirkdrifą i tak nie wyciągnę jaskółki, bo mi się nie wymieni. Dokładnie, to nie ma sensu już w tej chwili.
Racja.
Odnowa by nie zadziałała. Trochę ma mały jest, sto czterdzieści trzy wcześniej. sto pięćdziesiąt.
<laughs> I kliny nie to.
Tak, to znaczy przez to, że z Irrifa mi nie podeszła na rękę. Tylko przez to. Pyk, pyk, pyk.
Na topór Hemdala!
On ma pancerz! Ha! Drugi raz, kurwa mać! Ja pierdolę.
No nie.
Nie! Nie! Ja już tego nie chcę robić. To jest kurwa straszne. Dał pancerz, tak, te wzmocnienia.
Dobra, to już jest <laughs> koniec.
Ile ty masz tych wzmocnień w talii?
Mm, dwa.
Ja pierdolę, zapomnieliśmy o tym. Już jestem zmęczony, wiecie? <laughs> O Boże, zrobię z tego, Biber, pomontujesz z tego takie urywki, <laughs> kurde, z failami. <laughs> To będzie dobre.
Powitamy ich, oj, powitamy! Żelazem i ogniem!